Można o Maryi powiedzieć wiele. Ja w kontekście wniebowzięcia chciałbym powiedzieć o dwóch najważniejszych rzeczach, które w zasadzie obejmują wszystko. Maryja zaufała Bogu i to było praktyczne zaufanie, że On ma lepszy pomysł na jej życie niż ona sama. To było konkretne. Odnośnie jej planów, jej macierzyństwa, jej małżeństwa. W tym wierzyła, Bóg wie lepiej i widzi lepiej niż ja sama, choć w danym punkcie pewnie jeszcze nie wiedziała, dokąd to ją doprowadzi. To było odnośnie zaufania w to, jak Pan Bóg będzie prowadził w przyszłość. A odnośnie teraźniejszości, dzisiejsza Ewangelia nam to bardzo dobrze pokazuje. Maryja jest wdzięczna, dziękuję za to, co już teraz ma. I to się wydaje klucz do pięknego życia teraz i naturalnego przejścia do Królestwa Niebieskiego z Bogiem na wieczność. Zaufać, że Pan Bóg wie, co robi, wie, jak mnie prowadzi i być wdzięcznym za to, co już mam teraz.